<clears throat> Siemaneczko w tym kolejnym fantastycznym dniu. Co dzisiaj sobie będziemy działać? Pewnie sobie będziemy działać coś ze styrobetonem, będziemy się bawić. W zasadzie to z jakąś taką mieszanką ala styrobeton, ale to styro, do styrobetonu nawet, obok styrobetonu nawet nie leżało, nie? Mamy tego świadomość. O, sekunda, bo ja tutaj taki cwany, a, a przysłony nie otworzyłem. Pyk. Mamy miareczkę, mamy <laughs> wagę i mamy też słoiczki. Po co? Po to, żeby sobie znaleźć jakieś takie w miarę fajne proporcje na e, dawanie tego do komór, e, bo oczywiście samego granulatu nie możemy dać tak po prostu, e, ponieważ jak później byśmy wyrównali podłogę, no nie dałoby rady, to też takie tam rady były słabe raczej dawane, żeby po prostu tak to wsypać, to no, no już skoro się zdecydowaliśmy na, na ten styrobeton, no to jak później na wyrównanie sobie delikatnie to, tego poddasza styrobetonem, tak jakbyśmy dali to, to jak później to podrównać wylewką tą styrobetonową? No, no właśnie, więc taki pomysł raczej z tych słabych, ale, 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 no każdy pomysł jest na wagę złota i każdy mile widziany. Ten akurat odpada, więc co? No będziemy sobie szukać jakiejś takiej w miarę dobrej mieszanki. Parę przepisów mam, e, oczywiście wszystko z internetu. E, będziemy używać kleju Atlasa do siatki i do styropianu, z tego względu, że ma bardzo dobre właściwości lepiące, a tam jest dosyć sporo e, dziwnych powierzchni, nie takich powierzchni, do których się normalnie e, stosuje cement, czyli między innymi drewno. No drewno i cement raczej, drewno i beton raczej słabo się tam e, razem scalają, więc wolimy użyć czegoś takiego. Dodatkowo będziemy stosować, będziemy stosować permetrynę, ale to może sobie zrobię cięcie, przyniosę, żeby pokazać co i jak. Dobra, jesteśmy z powrotem. Będziemy sobie stosować coś takiego, takie cudeńko. Można sobie spauzować, żeby zobaczyć skład, działanie i tak dalej. Ten środek ma identyczny skład, co te drogie środki Altaxa bodajże, do, do, do impregnacji drewna, do więźby i tak dalej, na kołatka i na, na te spuszchniele i tak dalej, i tak dalej. Także to kosztowało stówkę za pięć kilogramów, a tamte środki są bardzo, bardzo, bardzo drogie i no, nie, nie ma po co przepłacać, nie? Rozrobić sobie tylko w odpowiedniej mieszance proporcji no i jedziemy. My będziemy sobie to po prostu dodawać do, do tych mieszanek, nie? No i boraks, boraks na grzyby i tak dalej, tam żeby, żeby to się wszystko nie kisiło, nie? Żeby sobie mam możliwie dawać jakieś tam działanie zapobiegawcze.
Eee, a czy to pomoże? Mam nadzieję, że chociaż odrobinkę. To jest niedobre dla kiciusiów, nie? To trzeba uważać i z dala od kotów z tym. Dodatkowo jeszcze będziemy stosować koncentrat do więźby dachowej. Też parę mililitrów do każdej takiej dużej mieszanki. E, beczuszkę już mamy. <clears throat> Jakaś tam pojemność jest, trzeba przyznać. Nie wiem, ile to może mieć litrów. E, jakieś takie metr dwadzieścia ma. No trochę tam pomieści. Z sześćdziesiąt centymetrów średnicy. Coś tam wejdzie. Także będziemy się bawić, a tymczasem ja chyba nie, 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 nie przedłużam i rozrabiam sobie jakąś tam pierwszą mieszankę. Proporcje oczywiście będę pisał, będę mówił i zobaczymy, nie? Szukamy czegoś, co będzie w miarę płynne, ale też no, uciekamy z wagą, także nie możemy dawać za dużo zaprawy, bo u nas głównie chodzi o to, że większość tych desek jest w miarę, nie? Ale są takie miejsca, gdzie naprawdę jest to popróchniałe, więc musimy na tyle to dać, <clears throat> na tyle tego granulatu z tak małą ilością zaprawy, żeby ona się lepiła, ale żeby jednak tej wagi tam za dużo nie przybyło, nie? Żeby to się po prostu staliło fajnie, trzymało się kupy, miało jakieś tam działanie owadobójcze, izolujące, zarówno akustycznie, jak i izolujące cieplnie, termicznie, ale żeby właśnie nie, nie zwiększyło jakoś tam drastycznie wagi tego stropu całego i nie obciążyło go. Działamy. Dobra, to może być ciekawe. Lubię takie testy w mikroskali. Mam nadzieję, że, że zrozumiecie, co mam do przekazania i co chcemy tutaj podziałać. To są cztery przepisy z internetu na styrobeton. To jest ilość granulatu w litrach, czyli na sto, e, ogólnie ta ilość granulatu w połączeniu z tym, to jest tyle gotowego produktu wyjdzie. <clears throat> Czyli sto litrów granulatu plus cement plus woda wyjdzie sto litrów dobrze ubitego styrobetonu, nie? Wiadomo, że troszkę te kuleczki się tam e, zniekształcą i zmniejszą swoją objętość. Więc ilość cementu, my będziemy używać kleju, jak wspomniałem, i to jest ilość wody w litrach. I tak, na testy, z racji tego, że będziemy sobie to mieszać w słoikach, w słoiku w zasadzie, zrobili, zrobimy sobie na pół litra gotowego produktu. Mam wagę kuchenną, mam miareczkę, mam granulat, więc pozostaje nam tylko i wyłącznie to wsypać, wymieszać i będziemy to wsypywać do reklamówki. Dlaczego do reklamówki? Ponieważ to będzie fajne pokazanie tej konsystencji. Mam nadzieję, że się nie przerwie przy okazji.
I coś tam sobie, myślę, podsumujemy później, nie? Jak to będzie wyglądało. Nam głównie zależy na konsystencji, na tym, żeby to się dobrze tam wlewało do środka i żebyśmy sobie mogli to dozować tam wszędzie, nie? Nie pozostaje mi nic innego, jak brać się do roboty. Także idę sobie po zaprawę i zaraz się widzimy na wsypywaniu i na działaniu, nie? Dobra, mam nadzieję, że, że dam radę to robić wszystko jedną ręką, tak żeby Wam pokazywać, żeby to wszystko było na, że tak powiem, naocznie, nie? Pokazane. Co, bierzemy słoiczek, pierwsza próba, sześćdziesiąt dwa gramy zaprawy, pół litra najpierw, może najpierw sobie polecimy z, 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 z. Dobra, mamy wyzerowane, czyli sześćdziesiąt dwa gramy. Czy, czy ktoś kiedykolwiek w życiu dozował <laughs> zaprawę na gramy? <laughs> Czy jesteśmy pierwsi? O kurde, ale mi się sypnęło. To nie jest takie proste. Czy upierdliwe, nie? O kurde, sześćdziesiąt trzy, dobra. Musi już tak zostać, nie? Dobra, zerujemy sobie znowu. Pyk. Mamy dwadzieścia siedem, aż dwadzieścia siedem mililitrów. To jakieś jaja są ogólnie rzecz biorąc. No nie, dobra, jest trzydzieści, może być trzydzieści, musi być trzydzieści. Ja nie wiem, na jakiej zasadzie miałoby to się wymieszać. Ale dobra, no jest dwadzieścia dziewięć, dobra, wyzerowało się trochę. Pół litra e, kulek. To jest około pół litra kuleczek. Musicie mi wybaczyć te, które ewentualnie pójdą bokiem. Nawet się udało prawie wszystkie. No jak to mało waży. No i dobra, teraz muszę się chyba na chwilkę rozłączyć i muszę, muszę spróbować to wymieszać. Kochani, tak to wygląda. Mniej więcej pół litra, czyli zgodnie z tym, co, co nawet mamy na tym. Co się rzuca w oczy, to to, że jest to bardzo, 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 bardzo delikatnie oblepione. Jak dla mnie jest za mało wody po prostu najzwyczajniej w świecie. A i byłoby w miarę okej, myślę. Pakuję to do reklamówki, tego już nie będę pokazywać. I zobaczcie sobie, jak to w reklamówce wygląda, bo to będzie po prostu bardziej wymowne. Dobra, tak to wygląda.
Za mało wody, jak dla mnie. To po prostu jest ubrudzony zaprawą styropian i tyle, moim skromnym zdaniem. No bo dwadzieścia siedem mililitrów na, na tyle tego. Z drugiej strony to na cały worek czasami jest napisane, że trzy cztery litry i też, też jest ok. No dobra, słuchajcie, no pozostaje mi tylko zrobić pozostałe próbki. Nie będę Was zanudzać i nie będę też sztucznie nabijać minut do nagrania. Więc przygotujemy wszystkie próbeczki. Popakuję to mniej więcej tak jak tą. Najbardziej chyba liczę na tą, gdzie jest bardzo duża ilość wody. Mając doświadczenie z tą. Wydaje mi się, że ta najbardziej będzie taka lepiąca, ale zobaczymy, zobaczymy. Nie pozostaje mi nic innego, a brać się do roboty i widzimy się, jak już będą wszystkie przygotowane. Dobra, jesteśmy z powrotem. Mamy pięć próbek, doszła jeszcze jedna, doszła jeszcze <laughs> moja pseudoautorska, czyli na pół litru, pół litra granulatu i pół litra gotowego produktu, pięćdziesiąt gramów tylko zaprawy i sto mililitrów wody. I to nie wygląda jakoś przesadnie dobrze, ale one ogólnie nie wygląda, nie wyglądają tak jak to, co wygląda na niektórych filmach, gdzie ono jest dużo, dużo, dużo więcej tej zaprawy i to aż pływa w tym i tego granulatu to mam wrażenie, że jest tam, nie wiem, dziesięć procent, a nie, nie tak jak tutaj jakoś tak, no, no nie wiem, co z tego wyjdzie. Ogólnie zabieram te próbki tam do kuchni, żeby miały troszeczkę cieplej, żeby sobie spokojnie tężały. No i co, zobaczymy, nie? Później sobie otworzymy te reklamówki, zobaczymy, jak to się kruszy i tak dalej, i tak dalej. Będziemy się bawić, będziemy sobie tam coś podsumowywać. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie, a tymczasem coś tam sobie chyba innego podziałam. Eee, kurde, ta betoniarka, tak już przyznaję Wam rację, by się przydała, bo mieszanie tego już widzę, że nie będzie wcale takie fajne. Ale no to trzeba, to trzeba. Na razie nie ma czasu na, no ten czas, mówię, nie ma pieniędzy na, <laughs> na betoniarkę. Kochani, lecimy sobie dalej. Eee, kabelek głośnikowy dwa razy półtora. Będę sobie rozkładał instalację. To tutaj, co tu jest, to ma być siłownia i ma być po części sala taneczna. Co w związku z tym e, muzyka to podstawa oczywiście. Zestawik głośników e, Creative ode mnie z domku, pięć do jednego, e, daje radę, no tam no, budżetowy, no to używany jest sto tam dwadzieścia, sto czterdzieści złotych, także no to nie są jakieś tam pieniądze, ale naprawdę coś tam, coś tam gra. W każdym rogu, czyli tutaj, tutaj Tu, tutaj wyjątkowo i tu, nie? Pięć głośników, centrala sterująca, czyli z subwooferem gdzieś tutaj, prawdopodobnie będzie na parapecie, ale zostawimy oczywiście naddatek kabli, może jakaś półeczka tutaj będzie w przyszłości. No muszę po prostu więcej kabla dać i tyle. Któregoś dnia przyjdę, polutuję, te lutowanie też może pokażę, bo rozkładania kabla to nie będziemy chyba pokazywać, no nudne, nie, no wiemy, no jak to, jak to z tą elektryką było, nie, już dajmy spokój. <laughs> Przyszła do nas jeszcze paczka z Vevor. To jest taka niespodziewanka <laughs> dla mnie i dla Sylwii. Jest to od pana, który jest chyba przedstawicielem, jeżeli ja dobrze to zrozumiałem. No i chcę, żebyśmy, żeby, żebyśmy pokazali ten produkt w swoich filmach na testy. No więc pokażemy go na testujemy któregoś pięknego dnia. I tutaj oczywiście na siedlisku ja myślę, że to, co tutaj jest, to będzie coś wspaniałego i do naszej, na naszą działkę się świetnie przyda, ale więcej o tym opowiemy, jak przyjdzie Sylwia, nie? Żebyśmy już tak razem to otwierali, bo no nie wypada, żebym sam się tutaj raczył. Więc biorę się za kable i co? No i widzimy się pewnie, jak już będą rozłożone. Nic jakoś skomplikowanego i nic w sumie ciekawego. Także włączam muzykę i działam. Kochani, odcinek miał być bardziej ciekawy, ale taki ciekawy nie będzie. Kable są puszczone tak teraz na, na szybko, żeby tylko metry sobie złapać, bo chciałem zobaczyć, ile metrów mi zostanie e, tego kabla, bo na garaż jeszcze będę potrzebował. Ja trochę jeszcze mam w domu takiego innego, ale też chyba półtorówka tam jest. E, kiedyś się w car audio bawiłem, więc tych, tych głośnikowych trochę mi się tam wala e, po domu. E, kurde, no szkoda, bo, bo Sylwii dzisiaj nie będzie jednak, więc nie otwieramy paczki z Vevora. Eee, ha, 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 no, gdybym wiedział, to bym wziął lutownicę, bym sobie chociaż te audio tutaj po, poskładał. Ale dobra, skoro nie mamy, nie mamy, nie mamy lutownicy. Eee, co, styrobeton, te próbki sobie schną. Kurczę, no nie za bardzo mam tutaj co teraz takiego porobić, no tam ze dwie godzinki jeszcze mi zostały. Nie wiem, czy mam się zwijać wcześniej, coś tutaj może jeszcze pomyślę. Mniej ciekawy, ale jutro może postaramy się przynajmniej nadrobić, nie? Także na ten moment tyle. Jak coś będę robić ciekawego, to jeszcze się odezwę. Dobra, jestem z powrotem. Jestem, żeby się pożegnać. Wybawiłem się ze zwierzakami, poszliśmy na spacer. No i tak, oj, zleciało, nawet nie wiem kiedy. Trochę powścikałem. Nasz, nasze próbki styrobetonowe sobie tutaj dojrzewają, schną. Zrobiłem parę dziurek, ponakuwałem, żeby tam woda miała sobie jak odparować. Tak, myślę, że jeszcze do jutra nie stężeje tak jak powinno.
Dobra, no tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego. Taki miał być ten ciekawy ten odcinek, taki fajny, ekstra i wyszło jak wyszło. No wiecie jak jest, nie? U nas na spontanie chyba wchodzi najlepiej. Plan żyje i do przodu. Także trzymajcie się ciepło, wszystkiego dobrego Wam życzymy. No i dzięki, że jesteście. Trzymajcie się. Hejka!